Dobry. No, nie ma tak jak o 6:40 wstać, żeby sobie zjeść śniadanie. Po 10 godzinach prawie, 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 prawie jazdy, no 2 minut mi brakowało. Ale nie ma też jak, kurde, stanąć jak ta pipa dosłownie przed demo. Już tam chociaż trochę miejsca z tyłu mam. Jeszcze, no dobra, już prawie się ten dzień łączy. O. Też tutaj przyjechałem na tą. Tak jak kiedyś tu przyjechałem na... Tylko tam przy tym przystanku stałem. Na strefę przemysłową. Dobra. Jest pusto na razie, póki co to można sobie zawrócić. Żeby nikomu nie przeszkadzać. To sobie zawrócę. Dobra. Jest. Jest. Mamy to. No, mam nadzieję, że na 4,5 dojadę. Na jedną szychtę, na załadunek. Bo tak to szkoda 405 minut, żebym później jeszcze przyjechał. Ech. Zobaczymy, jak tam droga. Wiem, że jak jechałem do Kąt Wrocławskich, no to mi to zajęło 3,5 godziny. I tak mniej więcej będzie wychodzić. Tutaj półtorej do granicy.
Dwa do Kąt Wrocławskich. Więc miejmy nadzieję, że jeszcze godzina mi wystarczy, żeby z Kąt do Skarbimierza dojechać. Jeżeli nie, no to się wkurzę, jak mi braknie 10 minut. Aczkolwiek też tak może być. No nie chciałbym, nie chciałbym, nie chciałbym, naprawdę nie chciałbym. Dobra. O. Pyk, pyk, pyk. I elegancko. Kurczę, tak przeszedłem koło samochodu. I te twierdzę, że już trzeba go, kurde, umyć. Brud u niego widać. No szczególnie też na szybach. Na szyby to już, kurde, swoją drogą. Myje się co 2-3 dni. I tyle. Dzięki kolego, dzięki, dzięki. Tylko żebyś był szybciutki, bo tutaj jest zakaz wyprzedzania. Przez 60 km. Dobrze pamiętam? No, 54 km. Nie jest źle, ale mogło być lepiej. 8, 7. Ale też muszę się chyba zatrzymać. A nie, jeszcze. Przetrzymam chama. Także do następnego, za pół godziny następny będzie parking. Dobra, jedziemy. Po wymęczonych 3 godzinach, no 3,5 w sumie, wyjeżdżam. Coś mi się wydaje, że to tak na złość było. Troszkę. Bo zamiast jakoś normalnie załadować, to się naprawdę tak bujali, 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 bo miał czas, miał czas, miał czas. Ze względu na to może, że te 12 godziny opóźnienie, no ale no bez przesady, no jeżeli towar był dla mnie, no to co, wyparował? Ja też mówię, dużego ruchu tam nie było, więc spokojnie, kurde, no dałoby radę normalnie załadować. No ale <clears throat> coś się posiedziało, to się posiedziało, zdrzemnęło się, zjadło się, raczej zjadło się obiad, zdrzemnęło się. I tak o, i tak o. Tylko teraz jeszcze pytanie, czy ogólnie uda się mi odprawić. To jest 16:30. Oj, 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 oj. No 40 minut potrzebuję, żeby tam dojechać.
No jest wielkie pytanie. Czy się uda? Zobaczymy, zobaczymy. Ech, kurde, no taki ładny plan całotygodniowy i co? I ma rypnąć? Mam nadzieję, że nie. Dobra. Idziemy. Kurde. Zaraz się nie pomieszczę ze wszystkim. Ach. Czekajcie, może niech już klima chodzi. O. La, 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 la. Dobra, klapki się jeszcze wykąpałem. Tutaj nic nie potrzebuję. Fajki. Płatki. Coś jeszcze? Tutaj dwie bułasy. Czekoladę to chyba promocja była. Tutaj wstawię. Tutaj jedna też dla smaczku. To do wyrzucenia. Ach. Udało się. Udało się, proszę Państwa, odprawić. Była wielka niewiadoma, bo było tylko pół godziny na to, żeby mnie odprawić. Na szczęście wszystko się udało. Na szczęście. To słuchajcie, to ile ja stałem tam? 25 minut. Dobra. No, nie muszę się spieszyć, niech jeszcze 5 minut zrobi, to będzie akurat pauza. No tak to pójdę sobie w sumie. Czy potrzebuję? Ach, w razie co. W razie co. Dobra. A, miałem lek wziąć, kurde może. Kolacyjny lek trzeba wziąć. No i te leki, kurde. Gorąco. To się jeszcze wody weźmie. Woda, ty kochana. Jesteś. Wrzucamy cię tutaj, to tutaj, to tutaj i ja tutaj. Żeby mnie nie zgniótł mojej kolacji, co prawda, śmieciówka. Ale cóż.
Nie ma czasu, trzeba orać. No, czy nie ma czasu, trzeba orać. O, fajnie, że pan mi akurat odjechał, bo też tutaj tak hukowo stoję między parkingiem a pompami. I tak widziałem, że dawaj czadu. Że i tak na chwilę, na wykąpanie się, na zakupy. Więc spoko. Nie ma problemu. Jak najbardziej. No siema, siema. Ktoś trąbi, ale to nie wiem. Trąbi w rytmie kombi. Dobra. Zjem mojego śmiecia. Jedziemy dalej. No i lekkie zatwardzenie mamy. Oj tam. Tyle to jest nic. Bo ja tu jechałem, to patrzyłem, że to jeszcze tu się ciągnęło. Ale no cóż. Na razie trochę się zmniejszyła. I co? Zdajemy i pobieramy na Remajnie, czyli na innym kolejnym depocie. Tym razem 20. Tak dla urozmaicenia. <laughs> Kurde, 20. No cóż. Będę musiał złożyć <clears throat> ramę na 20.
Pobrać i jechać. No najlepsze jest to, że Mateusz mówi, żebym tam był najlepiej na 7. <laughs> Jeszcze muszę się zważyć przed. <clears throat> Zważyć się przed. Załadować. Jeszcze raz się zważyć i jechać. Tylko właśnie... Oj, oj, przepraszam. Tylko właśnie nie wiem, gdzie papiery będą. Czy tam, gdzie się ważę, czy coś. Bo to zupełnie różnica jest, nie wiem, 5 km? Może, może i nie, nie wiem. Ale wiem, że są dwa różne adresy w Czechach. Ale obok siebie, niedaleko. No. Więc tak się sprawa miewa. Tak się sprawa miewa. Ojej. I Matejko 6:20 wstać. No to będę musiał wykorzystać cały swój czas, jaki mam możliwy. Możliwego ile jeszcze mam? 4,5 godziny. No to tyle. Nie, jeszcze gdzieś 30 muszę zrobić. No bo mi się nie zrobiła pauza. 4,5 godziny jeszcze mogę. Czyli gdzieś za Berlin. Gdzieś za Berlin. O Jezu, co tak mi się ziewa? Nie, chyba trzeba tak. Trzeba kawy się napić. Chyba tak, chyba tak. Trzeba zrobić. No, czas na kawę. Nie no, jak wyjadę z Hamburga, się zatrzymam na pół godziny, to zrobię sobie kawę. A co? No. Ruszajcie się, ruszajcie się, bo to szkoda czasu. I weź tu znajdź dziesiątkę. <laughs> Kurde. Niby tłumaczył dwa razy w prawo i ten. Będzie dziesiątka. A już na remajnie, kurde, z złożoną ramą, kurde no. Się zmachałem. Bo chce człowiek szybciutko, szybciutko. I tak o. No, obecnie już Remain. I tak o. Najlepiej szukać reeferów dziesiątek, dwudziestek. O kurde, dziesiątek. Ach, macyjne, kurde. Ciekawe, no to i tak będzie na pewno tam po drugiej stronie. Nie wiem, czy on C czy C mówił, kurde.
Może i tu. Co to za SMS? Dobra. No tutaj z reguły zawsze były refery, no nie? Tak właśnie mnie trochę zaskoczył, że powiedział 10. No ale cóż. Tu jesteśmy. Okej. Żadnej ja nie kojarzę, że była jakaś dziesiątka, tylko właśnie A, B i C. Dobra, wyłączę się na chwilę. Dobra, 20 pobrana. Udało się. Kurde. Ech, jednak on coś innego mówił. Jakimś C jakoś inaczej chyba jak widać. No to sobie zrozumiałem C, no to dla mnie to nie było jasne. Uuu. No, najważniejsze, pobrane, przykręcone, sprawdzone. Jest wszystko ok. Jedziemy. Tutaj będziemy jechać jedyneczką, jedynką, jedynką chyba. Na Hanower, Magdeburg, z Magdeburga tam na Drezno i tam przez granicę czeską. Tam nie wiem ile będzie. 30 km może od granicy. Ta miejscowość, chyba coś w tym stylu. Ale już dawno nie jechałem tutaj jedyneczką i dwójeczką, więc będzie ciekawie. Nie. Jeszcze o tej godzinie 15:50. No to będzie może być ciekawie. Zobaczymy. No, ogólnie korki były w drugą stronę, bo kierowca Marek mi mówił, że były kierowca, że były tam korek, a to w stronę Flensburga do Danii. Mam nadzieję, że w moją stronę tego nie będzie. No, oczywiście albo tędy, albo przez Berlin. To jest tylko 10 km różnicy. A może i tędy będzie lepiej. Zobaczymy, zobaczymy. Może mniej tych zwężek będzie. <laughs> Ograniczeń. No. Więc może ogólnie będzie lepiej. Zobaczymy, zobaczymy. No na razie póki co to jedziemy w tamtą stronę. O kurde, no. Świateczka. Świateczka. Lampy wyłączamy wszystko.
Kurde, no pół godziny straciłem na... Ja byłem w Rejce w Eurokaju, myślałem, żeby zrobić kawę, ale kurde, no nie wiadomo kiedy by on tu przyjechał. Ale moja, powiedzmy, moja pauza ta 30-minutowa poszła tam. Więc teraz tak bez sensu robić cokolwiek. Nie wiem, zobaczymy. W sumie to jest tylko 4 minuty, czy tam 5 minut na to, żeby zagotować wodę. I może i tak zrobię. No. Senny jestem, a chce mi się kawy. O. Takie hecy, no. Dobra. Będziemy pędzić. Może od razu sprostowanie zrobię. <laughs> Nie jedynka, tylko siódemka. Kurde, no. Ech. Też takie moja znajomość tych, w sumie kurde, logiczne. Parking pod siódemką. O, tutaj właśnie jest ten nieszczęsny korek. Tylko czemu to tak kurde stoi, jeżeli tam wcześniej jest strasznie dużo miejsca? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. No dobra, mnie to nie obchodzi, bo jadę w drugą stronę. No. Więc pędzimy, pędzimy. Siódemką. Do Hanoweru. No. Dzień dobry. Nie ma to jak niemieckie śniadanie. <laughs> Znaczy robię. O 4:30. O Jezu. No nic. Całkiem dobre, powiem wam. Jakieś mięso, makaron z sosem pomidorowym. No jeszcze kawę wziąłem. Bo tutaj trzeba było parkplatz zapłacić, czyli parking płatny i te 10 euro i za to ma się 7 euro do wykorzystania. No. Wczoraj nie zjadłem. Dzisiaj wykorzystam, no nie? Wiecie, że nawet nie wiadomo, kiedy jest się w Czechach, dopóki się nie zobaczy na znaki, że są zielone, czyli autostradku.
Dobra, jedziemy. Tu jeszcze się zatrzymałem na chwilę, żeby doładować sobie konto. Nawet, kurde, jak powiedziała mi pani, że powinno starczyć do Pragi, tak mówię, do Pragi z powrotem, a ja oczywiście mniej niż Praga potrzebuję. I ten, ale doładowałem jeszcze z 50 euro, żeby nie było. To mówię, wolę mieć więcej niż mniej. Ale też tutaj jest non-stop zjazd. 4 stopnie w dół. Masakra. Ci, którzy mają 40 ton ważą, to zobaczcie, to są pasy awaryjnego hamowania. I tutaj wpada się w żwir. <laughs> Jak komuś hamulce się przegrzeją. No, tylko że szkoda, że to jest tak na równi z tym, a nie taki podjazd i wyhamowanie. No ale nie mnie to oceniać. Nie mnie. O, tutaj już jest lepiej. No. Tu już lepiej jest, fajniejsze. Bo co? Bo jest właśnie troszeczkę pod górkę. I kamienie są. No tam też były kamienie, no ale tu jest o wiele lepiej wyprofilowane. Już widać, że już chyba nieraz ktoś używał. Po hamulcach. No, mogą się zagrzać oczywiście. Cały czas się zjeżdża w dół i zjeżdża, i zjeżdża, i zjeżdża, no to się używa hamulca. Hamulcy? Tak to jest. Oczywiście już do mnie dzwonił, dlaczego mnie jeszcze nie ma? A ja mówię, kurde, ształ, korek, <laughs> jak rozumiesz. Ształ! No. <laughs> No i tak o. Jakoś tam się dogadali, ale mówią, o, problem, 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 problem. No cóż. Jak problem, to problem. No, co ja poradzę? Nic na to nie poradzę. Ech. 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 No jeszcze mam niecałe pół godziny do celu, więc spoko loko. Spoko loko. Dobra, idziemy. Bo szkoda czasu.